Gra jeszcze w to, w co graliśmy na ostatnim odcinku.
Dobra, kochani, przełączamy się na inne obby, bo y, na tym mi się nudzi. I chyba weźmiemy jakieś y, Impossible obby. Mm. Hmm, nie wiem. Dobra, możemy zrobić to tak, gram na telefonie, ale to tylko dlatego, że aktualnie jestem na działce, mam słabe warunki do nagrywania, siedzę w domku działkowym takim jakby, nie? I po prostu jest lipa z tym nagrywaniem, a musiałam nagrać jakiś film, bo no, no musiałam po prostu, tak? Mm. Więc e, sorry za ten słaby, za to, za to echo, za słaby głos i tak w ogóle, że tak brzmię. Um, też sorry za, za słabą jakość filmu, jak będzie, bo tutaj nie mam trochę internetu. E, no i e, spróbuję dodać jakąś muzykę, żeby nie było praw autorskich. E, też się nauczyłam od e, innych youtuberów. Mm, ja nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć trochę, ale mm, mówcie, czy chcecie te kolejne odcinki z YouTube'a. Znaczy z YouTube'a. Z Robloxa, sorry, myli mi się już. Po prostu wstałam dzisiaj o jakiejś czwartej, więc e, wiem, że dla niektórych to późno, <laughs> ale no dla mnie nie i mówię wam, że jak chcecie więcej odcinków z Robloxa i z jakich gier, no to piszcie i może z Minecrafta jakiś odcinek. Też mój kuzyn będzie nagrywał, więc jak już będzie miał kanał, to podam wam jego kanał i myślę, że będzie fajne filmy nagrywał, bo będzie, bo będzie nagrywał Minecrafta. A content z Min- contentu z Minecrafta nigdy nie, nie za dużo. Więc ja się odezwę, jak będę miała coś do powiedzenia.
Dobra, widzowie, ja dochodzę do, do pięćdziesiątego stage'a po prostu. E, I mam też nowe informacje, że e, dostałam od kuzyna właśnie, że jednak FIFA. E, no, nie powiem, nie gram, ale no, jak widać, no, grają. Nie, nie wiem, czy fajna gra, więc nie wiem, czy polecić, ale nie wiem, no, pewnie opowiadać będzie fajnie, bo strasznym gadułą jest. <laughs> Dobra widzowie, ja myślę, że na ten czas to będzie koniec. Jak chcecie, wię- jak chcecie więcej, to piszcie w komentarzach i dokładne informacje o kanale powiem, jak już się pojawi. I em, życzę wam miłego dzionka. Piszcie, jaka gra jest wasza ulubiona na Robloxie i swój nick. Pa, pa!